O piękna, piękna nieznajoma, skąd cię prowadzi losu traf? Powiedz mi, powiedz czynić co mam, by serce zdobyć, nie czyniąc gaf.
Lubisz pająki?
<clears throat> Odrzucasz moje lilie blade, poziomek słodki, wonny kosz. Przyjmij więc chociaż mą balladę i daj mi za nią uśmiechu grosz. Balladę przyjmiast niezabudki, bo noc tak krótka i dzień tak krótki.
Ach, moja mała, źli są chłopcy, wciąż mi mówiła niania tak. A więc nie przyjmuj nic od obcych, bo to jest bardzo niedobry znak.
Hmm? Hmm.
Nie chcę ballady i niezabudki, choć noc tak krótka i dzień tak krótki.
O piękna, piękna nieznajoma, bym się nie dręczył dłużej spraw. Spójrz, to pistolet, czynić co mam? Czy go odrzucić, czy też piw-paw?
Piw, paf.
<clears throat> Twej edukacji smutne skutki na drodze mej stanęły toć. Chcesz rzucić mnie w objęcia wódki, na kraj przepaści człowieka pchnąć. Weź wiersze me i niezabudki, bo życie krótkie i dzień tak krótki.
Lubi kuzynek pająki? Bo ja po prostu przepadam.